Milioner wyśmiał niewidoczną kelnerkę do momentu, gdy jej jedno zdanie uciszyło salę. Katarzyna Nowak sprawdziła po raz ostatni swój wygląd w lustrze w szatni restauracji Złoty Róg. dwadzieścia cztery lata, jasne włosy związane w elegancki kok, biała koszula bez jednej zmarszczki. Już za chwilę miała rozpocząć kolejną zmianę w najdroższej restauracji Warszawy, gdzie jeden posiłek kosztował więcej niż jej miesięczna pensja. Katarzyna, stolik numer siedem czeka, zawołała Agnieszka, starsza kelnerka, która pracowała tu od dziesięciu lat. To ten arogancki milioner, Marcin Kowalski. Uważaj na siebie. Katarzyna skinęła głową i wzięła głęboki oddech. Marcin Kowalski. Znała go z reputacji, właściciel imperium technologicznego, człowiek, który uwielbiał poniżać innych, żeby podnieść własne ego. Miał trzydzieści osiem lat i fortunę wartą miliardy złotych, ale jego prawdziwym bogactwem była arogancja. Gdy podeszła do stolika numer siedem, zobaczyła Marcina w otoczeniu trzech mężczyzn w drogich garniturach. Mówili po angielsku, najwyraźniej zagraniczni inwestorzy. Marcin gestykulował żywo, opowiadając jakąś historię, która wywoływała głośny śmiech jego gości. Dobry wieczór, panowie, jestem Katarzyna i będę państwa obsługiwać dziś wieczorem, powiedziała uprzejmie, stawiając na stole kartę win. Marcin nawet na nią nie spojrzał. Kontynuował swoją opowieść po angielsku. Tak więc powiedziałem mu, jeśli nie stać cię na lepszy samochód, może powinieneś znaleźć lepszą pracę. Mężczyźni wybuchnęli śmiechem. Katarzyna czekała cierpliwie. Była przyzwyczajona do bycia ignorowaną przez bogatych klientów. Dla nich była niewidzialna, tylko kolejną kelnerką w białej koszuli. Przepraszam, czy mogę przyjąć zamówienie na napoje? Spróbowała ponownie. Tym razem Marcin podniósł wzrok, ale jego spojrzenie było pełne pogardy. Ach tak, kelnerka chce coś powiedzieć, rzekł ironicznie do swoich gości. Proszę bardzo, słuchamy. Katarzyna poczuła, jak policzki jej płoną, ale zachowała spokój. Chciałam tylko przyjąć zamówienie na napoje, proszę pana. Oczywiście, że chciała. To jej praca, jedyna rzecz, do której się nadaje. Jego goście zaśmiali się nerwowo. Przez następną godzinę Katarzyna obsługiwała stolik, znosząc kolejne uszczypliwe komentarze Marcina. Gdy przyniosła przystawki, powiedział: Uważajcie, panowie, żeby nie upuściła. Pewnie nigdy nie widziała tak drogiego jedzenia. Gdy podawała główne danie, dodał: Ciekawe, czy wie, co to jest foie gras. Pewnie myśli, że to jakiś rodzaj kiełbasy. Katarzyna zaciskała zęby i wykonywała swoją pracę.
Myślała o matce w szpitalu, o rachunkach, które musiała opłacić, o tym, dlaczego musiała zrezygnować z kariery naukowej. Jej dyplomem doktora ekonomii wisiał w domu na ścianie, ale tutaj był bezwartościowy. Gdy przyniosła deser, Marcin był już wyraźnie podpity. Jego komentarze stały się jeszcze bardziej jadowite. Wiecie co, panowie? Zawsze fascynowało mnie, jak niektórzy ludzie po prostu rodzą się, żeby służyć innym. Spójrzcie na nią, wskazał na Katarzynę. Pewnie całe życie będzie nosić talerze. To jej przeznaczenie. Restauracja zaczęła cichnąć. Inne rozmowy ustały, gdy goście zaczęli słuchać spektaklu, który urządzał Marcin. Założę się, że nawet nie skończyła liceum. Ludzie tacy jak ona nie potrzebują wykształcenia. Po co? I tak będą sprzątać po ludziach takich jak my. Katarzyna stała nieruchomo, trzymając tacę z deserami. Czuła, jak wszystkie oczy w restauracji są skierowane na nią. Jej serce biło jak szalone, ale coś w niej pękło. Wszystkie lata studiów, wszystkie nocy spędzone nad książkami, wszystkie poświęcenia. Czy naprawdę miały się liczyć na nic? Proszę pana, powiedziała cicho, ale wyraźnie, czy mogę coś powiedzieć? Marcin rozśmiał się głośno. Och, kelnerka chce przemówić. Proszę bardzo. Oświet nas swoją mądrością. Katarzyna odstawiła tacę na stolik i spojrzała mu prosto w oczy. Jej głos był spokojny, ale każde słowo brzmiało jak stal. Panie Kowalski, ma pan rację. Niektórzy ludzie rzeczywiście rodzą się, żeby służyć innym, ale nie tych, których pan myśli. Sala zamarła w absolutnej ciszy. Prawdziwi słudzy to ci, którzy wykorzystują swoje przywileje do poniżania innych, zamiast budować coś wartościowego. Ci, którzy myślą, że pieniądze dają im prawo do traktowania ludzi jak śmieci. Marcin przestał się uśmiechać. Jego goście wymienili niepewne spojrzenia.
Kontynuowała, jej głos nabierał siły. Skoro już mówimy o wykształceniu, to może pan wie, że jego firma w zeszłym roku uniknęła płacenia podatków w wysokości dwudziestu trzech milionów złotych, przenosząc zyski do rajów podatkowych? Że wykorzystuje pan luki prawne opisane w paragrafie piętnaście a ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych? Twarz Marcina pobladła. Jeden z inwestorów pochylił się do przodu z zainteresowaniem. A może pan wie, ciągnęła Katarzyna, że zgodnie z raportem Komisji Europejskiej z tego roku praktyki księgowe stosowane przez pana firmę są obecnie badane przez trzy różne organy regulacyjne?
Cisza w restauracji była tak głęboka, że słychać było typanie zegara na ścianie. Skąd? Wyszeptał Marcin. Skąd to wiem? Katarzyna uśmiechnęła się smutno. Może dlatego, że mam doktorat z ekonomii międzynarodowej z Uniwersytetu Warszawskiego. Może dlatego, że przez trzy lata pracowałam jako analityk w Ministerstwie Finansów, zanim moja matka nie zachorowała na raka i musiałam zrezygnować z kariery, żeby opłacić jej leczenie. Jeden z inwestorów wstał z krzesła. Przepraszam, czy mogłaby pani to powtórzyć, te informacje o praktykach podatkowych? Katarzyna spojrzała na niego spokojnie. Oczywiście. Firma pana Kowalskiego wykorzystuje strukturę holdingową z siedzibą w Luksemburgu, co pozwala na transfer pricing i redukcję podstawy opodatkowania o około czterdzieści procent. To legalne, ale etycznie wątpliwe, szczególnie gdy jednocześnie korzysta się z publicznych dotacji na innowacje. Drugi inwestor również wstał. Panie Kowalski, czy to prawda? Marcin siedział jak skamieniały. Jego arogancka maska całkowicie opadła, odsłaniając człowieka, który nagle zdał sobie sprawę, że właśnie został zdemaskowany przez osobę, którą uważał za niewidzialną. Ja, to znaczy, jąkał się, próbując znaleźć słowa. Katarzyna odwróciła się do inwestorów. Panowie, jeśli szukają państwo partnera biznesowego, który traktuje ludzi z szacunkiem i prowadzi uczciwe interesy, polecam rozejrzeć się za kimś innym. Trzeci inwestor podszedł do Katarzyny. Pani doktor, czy moglibyśmy porozmawiać? Nazywam się James Morrison, reprezentuję fundusz inwestycyjny z Londynu. Szukamy kogoś z pani kwalifikacji do naszego warszawskiego biura. Katarzyna spojrzała na niego zaskoczona. Ja pracuję tutaj. Nie musi pani, powiedział Morrison. Oferuję pozycję dyrektora do spraw analiz finansowych. Pensja dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie na start, plus premię. Marcin wstał gwałtownie, przewracając krzesło. To niemożliwe! Ona to tylko kelnerka! Morrison spojrzał na niego z pogardą. Panie Kowalski, właśnie stracił pan trzech potencjalnych inwestorów, a ta tylko kelnerka wie więcej o pana firmie niż pan sam. Katarzyna poczuła, jak łzy napływają jej do oczu, ale tym razem były to łzy ulgi, nie upórzonenia. Panie Morrisonie, czy mogę pomyśleć do jutra? Oczywiście. Oto moja wizytówka. Gdy inwestorzy wychodzili z restauracji, Marcin został sam przy stoliku. Patrzył na Katarzynę, która zbierała naczynia, ale tym razem w jego oczach nie było pogardy. Było w nich coś, czego nie czuł od lat. Wstyd.
Katarzyna, powiedział cicho. Ja przepraszam. Ona spojrzała na niego spokojnie. Panie Kowalski, przeprosiny to słowa, szacunek to czyny. Może pan zacząć od traktowania ludzi jak ludzi, nie jak niewidzialnych służących. Marcin skinął głową, nie mogąc, śmie- nie mogąc spojrzeć mu w okie. Masz rację. Zachowałem się jak... jak ktoś, kto zapomniał, że pieniądze nie czynią człowieka lepszym, dokończyła Katarzyna. Ale nigdy nie jest za późno, żeby to zmienić. Następnego dnia Katarzyna zadzwoniła do Jamesa Morrisona i przyjęła jego ofertę. Gdy przyszła do restauracji po swoje rzeczy, Agnieszka uścisknęła ją mocno. Wiedziałam, że jesteś wyjątkowa, powiedziała starsza kelnerka, ale nie wiedziałam, jak bardzo. Każdy jest wyjątkowy, odpowiedziała Katarzyna. Czasami tylko komuś trzeba przypomnieć o tym. Sześć miesięcy później Katarzyna kierowała zespołem analityków w warszawskim biurze Morrison Investment. Jej matka wyzdrowiała dzięki najlepszej pomocy, którą mogła sobie pozwolić na nową pensję. Czasami wracała do Złotego Rogu na obiad, tym razem jako klientka. Marcin Kowalski również się zmienił. Po utracie trzech dużych inwestorów musiał przewartościować swoje podejście do biznesu i ludzi. Zaczął program stypendialny dla studentów kolejnych z rodzin o niskich dochodach. Gdy spotkał Katarzynę w restauracji, podszedł do tej jej stoliku. Katarzyna, czy mogę usiąść? Skinęła głową. Oczywiście. Chciałem ci podziękować, powiedział, siadając naprzeciwko niej. Tamtego wieczoru dałaś mi lekcję, której potrzebowałem od lat. Każdy zasługuje na drugą szansę, ale tylko jeśli naprawdę chce się zmienić. Zmieniam się, powiedział szczerze. Powoli, ale zmieniam się. Katarzyna uśmiechnęła się. To dobrze. Świat potrzebuje więcej ludzi, którzy potrafią przyznać się do błędów i z nich wyciągnąć wnioski. Gdy wychodziła z restauracji, Katarzyna pomyślała o tym, jak jedno zdanie może zmienić życie. Nie tylko jej życie, ale także życie człowieka, który myślał, że pieniądze dają mu prawo do poniżania innych. Czasami najcichsi ludzie mają najgłośniejszy głos. Czasami ci, którzy uważamy za niewidzialnych, widzą więcej niż wszyscy inni. A czasami jedna chwila odwagi może otworzyć drzwi, o których nawet nie śniliśmy. Historia Katarzyny i Marcina przypomina nam, że prawdziwa wartość człowieka nie mierzy się wielkością konta bankowego, ale sposobem, w jaki traktuje innych ludzi.
Że wykształcenie i inteligencja mogą się kryć w najmniej oczekiwanych miejscach. A że nigdy nie jest za późno, żeby zmienić swoje podejście do świata i ludzi wokół nas. Szacunek nie kosztuje nic, ale jego brak może kosztować wszystko. Gdy następnym razem spotkasz kogoś, kto wydaje ci się niewidzialny, pamiętaj, może właśnie patrzysz na kogoś, kto może zmienić twoje życie jednym zdaniem.